No widzowie, witajcie na moim odcinku. A więc tak, dzisiaj sobie obejrzymy Szpital, odcinek osiemset sześćdziesiąty szósty. Dzisiaj jest ze mną specjalny gość.
Franciszek, Blaze Rod Pro, pod ksywką Blaze.
A więc tak, dzisiaj sobie, tak jak już mówiłem, obejrzymy Szpital. A w skrócie, chcieli zrobić z córki schabowego. No skandal. A więc tak, nie znalazłem pewnego odcinka, tylko od Kuby Zuzaka, więc czasami będzie właśnie pojawiać się twarz Kuby Zuzaka.
Kanibal. Jakby było można, to by włączyliśmy oryginalny od T V N-u, ale niestety aplikacja Player nie działa na tym, na naszym ekranie, dlatego używamy YouTube'a.
Dobra, no to... Dobra, no, tak, to akurat prawda.
Po ogrodzie i wywaliła się na grilla. Mówiłem ci, że nie wolno biegać? Ale proszę
No nie, no jak można na dziecko się tak drzeć? I tu jeszcze w takiej sytuacji, gdzie ma połowę ręki podpaloną. Dobra, odrośnie.
Nie no.
Dobra, nie przepraszam. No tak. Głośniej się nie dało!
nie krzyczeć, dobrze? Spokojnie.
No akurat pani ma rację.
Mówiłem ci, że nie wolno biegać?
Nie wiem, ja chyba inaczej zostałem wychowany.
Patrz.
Jak tak można na własną córkę się drzeć w miejscu publicznym? Głośniej, chłopie, bo nikt cię nie słyszał.
A to akurat.
Dobrze? E, Olu, muzykę.
Mi się nic wyłącza.
Jak masz na imię?
O.
Angelika.
Fajne?
Angeliko, dobrze.
Jak masz na imię? Reptalianika. Angelika.
Tak. Jak masz na imię? Schabowy. No.
Reptalianika. Jestem w połowie człowiekiem, w połowie reptalianinem. Ręka mi odrośnie, nie bójcie się.
Przejdziemy na wózek powoli, ostrożnie. Proszę uważać na rączkę, dokładnie. Bo nie wiem, tą rączkę troszkę chyba troszkę boli. Oparzyłaś się w rączkę, tak? Oparzyłaś się.
Nie.
To zaraz przejdziemy.
Wcale się nie oparzyłem w rękę.
Już powoli, także przekładamy. I parametry Olu podamy. Dobrze. Powolutku z tą rączką. Zaraz cię zbadamy.
Szkoda, że nie można nagrać efektów specjalnych.
Widzę, że tutaj opatrunek jest zrobiony, tak? Własnym sumptem gdzieś w domu.
Ja mam, już oglądam A S M R trzeci raz.
Oczywiście, twoje dziecko nie ma ręki, bo usmażyliście na grillu, leży teraz w szpitalu, a ty sobie TikToki oglądasz. Gościu pewnie tam w telefonie wpisał sobie, jak dobrze przyrządzić
Co? Ale tak, propos Kuby Zuzaka, mam... Prawda, prawda i jeszcze raz prawda. Tak, dosłownie, chłop sobie ogląda TikToka, jakiegoś YouTube'a, pewnie na Facebooku siedzi. No i jak dobrze zamienić swoją córkę w schabowego.
rączkę.
Dziewczynki na grilla.
Tak, wie pani co, ja, ja owinęłam jej tą
Mężczyzna nie ma dobrego kontaktu z córką, a żonę traktuje jak popychadło.
Przecież to jest prawda.
Śmieć!
Trzydziestodwulatek nie wie, że tak naprawdę nie jest ojcem dziewczynki.
Zobaczymy.
Ja nie mogę, ale jaja, ale jaja.
Prawdziwym tatą siedmiolatki jest brat mężczyzny, z którym trzydziestojednolatka w przeszłości zdradziła męża.
No to świetnie.
Oj, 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 oj.
No to świetnie.
Tutaj widzę, że historia się rozbudowuje. Rozbuduje, rozbudowuje. A mi tutaj coś już nie pasowało właśnie, bo on nie wygląda mi na reptalianina, nie? Czyli po prostu on nie może być jej ojcem. Dobra, kończę już z tymi reptalianinami, bo...
Nie jest oparzenie pierwszego i drugiego stopnia A.
No przestań.
Olu, na pewno oczyszczamy tę ranę i kładziemy e, okład z maścią z soli srebrowej sulfatiazolu, dobrze? Połóż rączkę.
Maścia so... Ma... Z masy solnej?
No tak.
Serio takie coś się robi?
No. Jest taka maść.
Aha! Ja myślałem, że z takiej masy solnej to, że to piecze, bo sól.
No, chwilkę piecze tam z minutkę, no i później jest już okej.
Ja... Nie, współczuję.
Wszystko potrwa, chcę zdążyć do
Ale po godzinie już w ogóle tam nie ma.
Ile to... No co za cham, no! Ile to wszystko potrwa? Eee, nie zesraj się!
meczu.
Czarek, teraz to już naprawdę przesadziłeś.
No, ma rację.
Nie wiem, proszę pana.
No dobra, to odpalę sobie transmisję na komórce.
Mamo, dlaczego tata mnie w ogóle nie kocha?
Nie wiem, to jest trochę śmieszne i trochę smutne.
Zapauzuj i powiedz o live'ie.
Nie wiem, idź go zapytaj. Hmm, może do tego, że nie jest twoim tatą?
Daj, pa- daj pauzę.
A czekajcie, bo on nie wie przecież tego. To pewnie kamień z serca spadnie, jak się dowie.
Czekaj, daj pauzę.
Normalnie człowiek by tak nie zareagował, ale po jego zachowaniu widzę, że on chyba tak zareaguje.
To nieprawda, misia. Tatuś bardzo cię kocha, nie płacz, skarbie. Spokojnie, Andrzej. Opowiedz mi, co cię jeszcze boli oprócz tej rączki? Nóżka, tak? Połóż rączkę, ostrożnie, ostrożnie z rączką.
Panie doktorze, ciśnienie w normie, tętno przyspieszone sto trzydzieści na minutę.
Widzę, że ogona nie ma, pewnie też ucierpiał. Odrośnie.
No serio?
Dobra, sorry, ostatni raz to było.
Podajemy dwieście pięćdziesiąt mililitrów fizjologicznej dożylnie paracetamol, dobrze?
Ile już było tych ostatnich razy?
O, tutaj cię chyba boli dokładnie, tak?
Nie wiem.
Bo widzę, jest duży obrzęk, zasinienie. Także Pani pielęgniarka da ci kroplówkę lekarska i przestanie cię boleć, wiesz, bo
A to wygląda jak taki zwykły siniak, jakby ktoś jej kamieniem rzucił po nodze.
Właśnie.
Oparzenia dziewczynki nie są rozległe i powinny się zagoić maksymalnie w ciągu trzech tygodni bez pozostawienia blizn.
Serio?
Natomiast jeżeli chodzi o bolącą nogę, podejrzewam, że doszło do złamania kości strzałkowej.
No, mhm.
Złamana kość i ta dziewczynka, nie wiem, nie ryczy, nie drze się, tylko w miarę to przeżywa. To twarda dziewczynka, serio, ja bym się zesrał.
No zba...
Tak mi się da.
Znowu raz, znowu już popieram słowa Kuby Zuzaka. No, złamana kość? Nie, ta dziewczynka nie ryczy, ani nic. No, to jest bardzo twarda dziewczynka. Trzeba z niej brać przykład. No.
Naprawdę szacunek dla dziewczynki, serio.
Szacun.
Jednak dopiero rentgen wykaże, jak poważne jest to złamanie i czy uda się je wyleczyć bez zabiegu operacyjnego.
Kochanie.
Po podaniu leków stan pacjentki poprawił się.
Czyli operacji.
Siedmiolatka jest smutna, że ojciec źle ją traktuje. Dziewczynka bardzo polubiła swojego wujka,
A czego ty nie rozumiesz, że to nie jest twój ojciec? A bo oni jeszcze o tym nie wiedzą.
Oj, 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 dziwne. Ciekawe, dlaczego tak bardzo polubiła swojego wujka. On jeszcze pewnie wie, że to jest jego dziecko. Ale ciekawe, co twoja córka zrobi, jak się dowie, że miałeś takie wymagania, bo mięska nie było na grilla i musieli jej rączkę przysmażyć. Bo wujek musi coś zjeść, on wrócił z zagranicy.
który wrócił niedawno z zagranicy i był na grillu, podczas którego doszło do wypadku. Siedmiolatka nie ma pojęcia, że to on jest jej prawdziwym tatą.
A tata dalej jest na mnie zły.
Nie wiem, kochanie, nie rozmawiałam z nim jeszcze.
Mamo, dlaczego on jest taki niedobry? Inne koleżanki mają super tatusiów, którzy się z nimi bawią i chodzą na lody, a on tylko na mnie wrzeszczy
No to jest bardzo smutne akurat. To jest bardzo smutne.
No właśnie. Zdrada i poparzenie ogniskowe.
Nie no! To akurat da się jakoś przeżyć. Tym bardziej patrząc, że to jest reptylianin. Dobra, to, tym bardziej patrząc, że to jest reptylianin, to...
Z tym się zgodzę. Aha, z tym się zgodzę.
Dobra. Dobra, już z tym reptylianinem to skończę.
i mówi, że jestem głupim bachorem.
No wiem, kochanie, ale tata bardzo cię kocha, tylko nie umie tego okazać.
A wujek Robert jest jego bratem i jest zupełnie inny. Bawi się
Bo to jest twój ojciec! To jest twój ojciec, czego ty nie rozumiesz? A, bo ona nie wie. Dobra, przepraszam.
ze mną i mówi, że jestem śliczna jak księżniczka. On jest super, wolałabym, żeby to on był moim tatą.
Co? Skarbie, nie mów tak, nie wolno w ogóle tak mówić. Ty masz już tatę.
Jak się zbulwersowała. Ale twoja córka teraz mówi prawdę. Babo. W sumie nie fajnie, nie fajnie, że go zdradziłaś. I to z jego bratem? Ja pierdolę. To w rodzinie to nie zginie.
Matka pacjentki i brat męża byli w sobie zakochani, ale gdy mężczyzna dowiedział się o ciąży, przestraszył się i uciekł za granicę.
To jest klasyczek, to jest po prostu klasyczek.
No właśnie, to jest klasyk.
A ty znalazłeś tatę.
Tak, nie, dziewczyna sprawdza test ciążowy.
Dwie kreski.
O, no właśnie, a ojciec poszedł po mleko, dosłownie. Po jakieś dwa litry i nie wrócił.
A ten już stoi w drzwiach z walizkami.
I wrócił dopiero na grillsko, aby spalić dzie- dziecko.
Nara! Samolocik. I za granicę.
Kobieta nigdy mu tego nie wybaczyła. Postanowiła o nim zapomnieć i dalej układać sobie życie ze swoim mężem, nie mówiąc mu nic o zdradzie.
Ja mu powiem, żeby został i zostanie, bo on jest super, nie to co tata.
Nieprzejęty wypadkiem córki ojciec ogląda mecz.
Jak w ogóle głośno ten mecz ogląda. Głośno mecz ogląda. Jak ja bym tak chciał sobie mecz oglądać w miejscu publicznym, usiadłbym sobie gdzieś w kącie, po cichu sobie go pooglądał.
Faje totalny. Typ.
A ten się odrzewa cały szpital. Nie! Frajerze! Jak strzelasz? Przecież jakaś ochrona w szpitalu by go zaraz uspokajała.
Żona chce przekonać go, aby postarał się być lepszym ojcem dla siedmiolatki. Nie kocha męża, ale ciągle próbuje ułożyć sobie z nim życie.
No co mi do tego?
Czarek, ale ona cię potrzebuje. Powiedz jej, że wszystko będzie dobrze. Proszę cię, idź, przytul ją.
Jestem pewny, że ty już jej to powiedziałaś.
Czarek, ale ona potrzebuje ojca. Ty wiesz, co ona mi powiedziała. Ona myśli, że ty jej nie kochasz.
Bo jej ta jest taka sama durna histeryczka jak ty.
No nie, że mnie masz za nic, to już się przyzwyczaiłam, ale żeby do własnej córki tak się odnosić?
No właśnie o tym mówię. Babskie histerie. Czekaj. Robert dzwoni.
Twój brat?
A znasz jakiegoś innego Roberta? No, halo, brat?
Hmm.
No normalnie będzie jakieś badania.
Nie, tylko twojego brata.
Ty widziałeś, jak ten frajer zmarnował tę akcję? Jak można, kto go w ogóle wziął do tej drużyny? Co? No nie wiem, jakie badania.
Idę do łazienki.
Chyba ma coś z nogą. No dobra, wbijaj. Dokończymy transmisję na komórkę.
E, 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 ej, Robert tu jedzie?
Co? Co ty robisz, no? No tak, no co?
Nie, powiedz mu, żeby tu nie przyjeżdżał, ja nie chcę go tutaj widzieć.
Zawsze to jest mój brat, o co ci chodzi?
Ale, ale ja nie chcę, żeby on zbliżał się do naszej rodziny. Proszę cię, nie chcę, żeby już więcej nas odwiedzał.
Ona obsrana jest. Ale w sumie tak nie patrząc, to z tego co wiemy, to on jeszcze chwilę temu był u was na grillu. Nie wiem, dziwne to jest.
Słuchaj, ty chyba sobie jaja robisz, to jest mój brat.
Chwila, ja sobie tylko bluzę założę, bo strasznie zimno.
Spędziłam z bratem Czarka tylko kilka nocy i to zaraz po ślubie. Wiem, że to było złe, ale, ale ja się w nim zakochałam. Gdyby nie to, że wtedy uciekł za granicę, kiedy tylko dowiedział się o ciąży, bylibyśmy dziś rodziną. A tak to Czarek jest moim mężem i ojcem dla Angeliki i ja nie mogę jej teraz zburzyć
O, ktoś przyjechał.
O Jezu, chwila.
całego świata i powiedzieć prawdy.
Ale powiedz mi jedno.
Chwila!
Mówisz, że
Co?
Dobra, przepraszam za to zamieszanie.
nie chcesz zburzyć całego świata swojej córce, tak? Ale patrz, jak on ją traktuje.
Dobra, to tam dwadzieścia minut będzie.
Właśnie wydaje mi się, że jakbyś ty jej powiedziała o tym, że ten jej wujek jest jej ojcem, to ona by się ucieszyła. Ona wtedy dopiero by była najszczęśliwsza. Najszczęśliwa na... na... Co ja? Najszczęśliwsza na świecie.
Hej.
Zresztą Czarek by mnie chyba zabił, gdyby się wszystkiego dowiedział.
Tylko, że nie mam koszulek długo.
Po co Robert tu w ogóle wraca?
Siedmiolatka, która przewróciła się na rozgrzanego grilla, jest już po prześwietleniu bolącej nogi.
Podejrzewałam doszło
Dziewczynka wciąż jest smutna, ponieważ jej ojciec nadal jej nie odwiedził i woli oglądać mecz, niż być przy córce.
Z gipsu jednak konieczna będzie operacja.
Operacji się boję.
Proszę pani doktor, tylko nie to. Ale naprawdę nie martwmy się teraz na zapas, dobrze? Ja idę omówić wyniki badań córki z ortopedą i to on oceni, czy konieczny będzie zabieg, ale tak naprawdę to jest rutynowa operacja. Jeżeli będzie odpowiednia rehabilitacja, to nóżka na pewno wróci do pełni sprawności. Chociaż tyle. Dobrze, niech pani z nią idzie, ja, tak jak powiedziałam, omówię wszystko z ortopedą i powiem o ustaleniach.
Nóżka? A to nie była ręka?
Nie, to była noga.
Dobrze? Dziękuję.
Ale
Pani doktor.
Nie wiem, i to już kolejny raz zwraca na to uwagę.
przecież rękę ma w bandażu.
Dobra, dziewczynka ma tam kość złamaną w nodze. No i to nie trzeba usztywnić pobryckich stawów, w sensie kolana, kostki, no nie wiem, no.
Nie, to jest... A, bo mogła mieć jakieś inne urazy.
No nie, nie znam się!
Ale widocznie widać, że to noga.
Jak na przykład ja złamałem rękę, to gipsowali mi tutaj aż do yy, tego. Zagipsowali mi tutaj aż do połowy ręki, żeby po prostu unieruchomić jeszcze ten staw tutaj łokciowy, żeby ta kość się, nie wiem, jakoś nie przemieszczała. To nogi też nie powinni tak od razu zagipsować, usztywnić. Ona sobie jedzie na tym wózku, nogi wyjebane.
Jak po roku miałaś badania? Co, bałaś się? Nic strasznego, co?
O, wujek, wujek!
Tymczasem w szpitalu pojawia się biologiczny ojciec pacjentki. Trzydziestolatek uciekł za granicę, gdy dowiedział się o ciąży bratowej.
O, wujek, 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 kurwa mać.
Ostatnio zaczął coraz bardziej żałować swojej decyzji. Zrozumiał, że wciąż kocha kobietę, a córkę pokochał, gdy tylko ją poznał. Matka dziewczynki jednak nigdy nie wybaczyła mu, że ją zostawił i nie chce go widzieć.
To jest też moje dziecko.
Teraz sobie o tym przypomniałeś po
Tak jak mówiłem, tak, tak jest w każdym kurna mać prawie filmie. Pokazuje żona test e, ciążowy, jest w ciąży, to stary sobie bziu, bziu z samolocikiem i stary był i stary się zmył.
ośmiu latach. Jak tylko zaszłam w ciążę, to ci powiedziałam, że to twoje dziecko, to uciekłeś.
A kiedy my kończymy cały ten odcinek?
Ale wtedy dwadzieścia lat. Byłem młody i głupi.
Ja byłam niewiele starsza i do tego zostałam z tym wszystkim sama. Z twoim bratem, którego musiałam okłamywać. Ty myślisz, że było mi łatwo? Do dzisiaj nie mogę spojrzeć w lustro.
Ale ty nie musiałaś go okłamywać, rozumiesz?
A co miałam zrobić? Miałam mu powiedzieć, że go z tobą zdradziłam i zaszłam w ciążę i zostać samotną.
Dobra, sorry widzowie, to już będzie koniec. I tak, pod koniec dodam, morał jest tego taki, nie próbujcie robić schabowego z swojego dziecka. Bardzo warto subskrybować.
Blaze Rod Pro.
No i to już będzie koniec. Do zobaczenia w następnym odcinku.